Cześć, tutaj Sieradzki hodowca zwierząt. To jest kolejny odcinek na tym kanale. Tutaj wziąłem jajka. Pod kwokę podłożyliśmy z kolegą. Chyba usiadła, ale nie wiem, bo już musiałem iść od niego, bo u kolegi podłożyliśmy. Tu mam, no kuropatwy są, jak były. Tu się mała papuga latać nauczyła, młoda. Widzicie? Młodziutka lata już. I co? No papug w sumie się nie zmieniło za wiele. I co? No. To tak. Jeśli dziś... Nie zapomnijcie ogólnie zostawić łapki w górę, jeśli filmik wam się spodoba, i subskrypcji. I hodowca i tutaj chcę powiedzieć hodowcy zwierząt, że no nie wysyłam ptaków ze względu na ich dobro. Jakby nie chcę, żeby zdechły, później będzie problem jakiś. Jakbyś chciał kupić te gołębie, to musisz sobie po nie przyjechać. Budki przejrzymy. Jeszcze, o, tu widzicie, jak te gniazdo już robią porządnie. Tutaj nic. Tutaj. Tutaj też nic. Tutaj też. Sprawdzimy, czy jajko jest. One tu zazwyczaj znoszą. Nie ma jajka. Pod kwokę podłożyliśmy dwa jajka od kuropatw. I co? Podłożyliśmy też od przepiórek 3. Zobaczymy, czy przyjmie, czy nie przyjmie. I co? Jeśli jesteś nowy na kanale, nie zapomnij zasubskrybować. I zostawcie łapkę w górę. Jeśli dobijecie 4, to pokażę wam coś, czego wam teraz nie pokażę. Jeśli wbijecie 4 jeszcze dziś, to wlatuje następny materiał. Jeśli nie, to wleci jutro. Ale pewnie nagram go i tak dzisiaj, więc jakbyście nie dobili i jutro by się pojawił i by było, że wbiliście te łapki, to albo je wbiliście, albo jutro wleci, bo po prostu nie wbijecie dziś. To jest ten domek. Ciekawy jestem, czy tam nic nie ma.
Ale tu raczej nie podejrzymy. A raczej nic nie ma. Przepiórki. I dzięki hodowcy zwierząt, że odpowiedziałeś mi na moje pytanie, czy dokupić, czy nie będą mi się biły przepiórki. Do piesków pójdziemy na chwilę. Dobra, tu są pieski. O, dobre pieski. Wczoraj burza była. Mają mokro. Do królika pójdziemy. Sobie jeszcze już taki troszkę bardziej luźny odcinek. O, weszły, wbiliście łapki wczoraj. To dzisiaj wstawiam wam odcinek. To jest mój domek taki. To jest król. Król jest fajny król. Widzicie, król fajny, samczyk. Miniaturka. On jest na sprzedaż. Jeśli by się ktoś chciał, to 20 zł. I od razu już mówię, że nie wysyłam, bo nie wysyłam. Pójdziemy zobaczyć, jak w szklarni. Jak tam w szklarni? O, szklarnia otwarta. Mama otworzy. No dobra. Ałaj. Dobra. Jesteśmy w szklarni. Upał gorący jest jak... Patrzcie, jakie pomidory. Mojej wielkości. A mam 160 wzrostu. Ponad. Wielkie pomidory. Wszystko rośnie. Groch. Marchewa. Stawimy otwartą. Tutaj też grochy duży już. O, urósł. Ładny, duże liście ma. No i co? Wbijajcie te łapki, to zobaczycie no tę nową rzecz, która jest, ale wam jej nie pokazałem. O, może jeszcze pójdziemy do kanarka. Kanarka wam pokażę, bo kanarka dawno nie było na odcinkach. No to widzimy się u kanarka. Dobra, jesteśmy już u kanarka. No, kanarek jak kanarek, siedzi. Samiczka moja z 2016, jak już mówiłem. Spróbuję wam złapać i wam pokazać na obrączce, że jest z 2016 faktycznie. Już się nie boi mnie aż tak. Mam ją już trochę. O, widzicie, kanarek i takie, samiczka moja takie dźwięki wydaje. To czekajcie, złapię ją i wam pokażę. Dobra, niestety nie zobaczycie, ale kanarka zobaczycie. Nie wiem, go wpuszczam. O, piór. Mu wyrwałem, Boże. To nie było zamierzone, ale on się, nie wiem, ona ostatnio bardzo dużo piór gubi, może się pierzy czy coś.
Gdzie ubytków żadnych nie ma. Tutaj ma jedynie takie dziubnięcie. Papuga ją dziubnęła, bo kiedyś jak ją przywiozłem, musiałem ją do woliery wpuścić i ją papuga dziubła. No, także mogę wam jeszcze w sumie pokazać rybę. Chociaż nie wiem, pokazywać wam rybę? Chyba pokażę wam tą rybę. Dobra. To widzimy się u ryby. Jesteśmy u ryby. Jest ryba, bojownik jest bojownik, takie ma akwarium. Plastikowy pojemnik taki nieduży, ale no ryba, ryba sobie się. Żyje sobie. Możemy mu dać jeść. Poczekajcie, muszę iść po jedzenie. Dobra, mam jedzenie. Takie. Masz. Jedz. Dziecięgie. No i zostawiajcie łapki w górę. Komentujcie, zostawiajcie łapki w górę. Jeśli jesteście nowi, nie zapomnijcie o subie. A jeszcze wam mogę w sumie obrączki pokazać do gołębi. Zakupiłem. Mam takie pomarańczowe. Nie zwracajcie uwagi na tą plastelinę, moja siostra się bawiła. Takie zielone. I no co? No i kanarek jest tu w sumie. Jeśli chcecie więcej odcinków z rybą, zostawiajcie suby, łapki w górę. Jeśli wbijecie 4 łapki w górę jeszcze dziś, to wlatuje odcinek z tej tajemniczej rzeczy, której wam nie pokazałem. Trzymajcie się, cześć!